Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ziemniaczek i witam was w kolejnym odcinku z G T A pięć na trybie fabularnym. No oczywiście dzisiaj już nie mamy, teraz dzisiaj już są misje. Ja ostatnio triatlon, nudny odcinek był, myślę, że ktoś oglądał, nie patrzyłem, czy ktoś oglądał. Ale dzisiaj już kolejna misja fabularna u Michaela. Nie wiem, co się święci, bo nie wiem, co to za misja. Dlatego przekonajmy sobie się sami. I będzie na pewno fajnie, tak myślę. Gdzie mam w ogóle ten znacznik? Chyba w, tutaj w pokoju, gdzie jest telewizor. Tak, tu jest początek, tak. No to zobaczymy, co to tu nam się przyszykowało. Koniec wojennej ścieżki.
Hey, man.
Mhm.
What do you want?
I'm your friend. I don't want anything, man. Come on, your company's good enough, huh? Same as always.
Yeah, thanks. I really appreciate that.
So, family ain't back yet, huh?
Nope.
Ah, oh, she's a goddamn fool, man.
Despite all the chaos of these last few weeks, I think I finally figured it out. I know, sounds ridiculous.
No? No, actually, it does not sound ridiculous, you know? Because you, you're a killer. You know? You are a man of action. You do not sit on couches, you take scores. You're back, man. We are back. All right? All we gotta go do is bust out Brad, and then we're golden, man. Franklin, he makes us multicultural. Lester makes it cyber. We're like modern America. We just get ourselves a gay friend. Bam!
No, it's not it. I got money. It just makes you miserable. I want to make movies.
Great. It's great. And, uh, so where exactly does this leave me in the second act of your life?
We're gonna do this last big job, and then we're gonna dissolve the partnership.
This is not a game to me! All right? This is a fucking way of life.
I got a fucking family!
Yeah, well, I got nothing! No one gives a fuck about me!
I do.
Oh. Fuck you! I saw your grave. I mourned you. And then it turns out that everything I fucking thought about you was wrong. Everything. You're not dead, and you're not a man.
Well, what the fuck are you?
I'm your fucking nightmare!
Yeah, enough with your goddamn threats!
Let me, let me just ask you something, all right? Something I've been, I've been thinking about. Up in North Yankton, exactly who was buried in your place?
I never gave it any thought.
You know what I'm thinking?
I had no clue.
You treacherous piece of shit! You're fucking dead. You're fucking dead! Fuck.
Trevor, hey, T! That's my car, you prick!
<laughs> Dobra, uda się na lotnisko międzynarodowe. Jeszcze robię tylko jakiś samochód. E, pff. Taksówka, o dobrze. E, nie to. Dobrze, obojętnie.
Fuck you!
Hey, come on, where you going?
E, no ale jakby co...
You know where I'm going!
E, jakby
Fuck you!
You don't need to go all the way to North Yankton to find out what I can tell you over a couple of beers back at my house.
chciał ktoś wiedzieć, to tu się wam teraz w karcie wyświetli ten odcinek, czyli pierwszy odcinek tej serii,
Come on, we'll order pizza.
Fuck you!
bo w tym odcinku też było to pokazane,
Fuck your pizza! Fuck everything that stands for!
This is insanity!
może nie kto został pochowany, ale że Michael tam żyje.
No, it's clear and reasoned thought.
Dlatego jeżeli ktoś chce, tu proszę mamy kartę i możecie sobie sprawdzić, jak
Stop your car, come on! Come back, we'll talk.
I'm not gonna listen to another one of your lies!
nie zapomnę dać, że tu będzie odnośnik do tego filmu.
Hey, I'll lay it all out for you, everything.
Dlatego, a my teraz lecimy na lotnisko.
Just stop your car, turn around.
I'm going up there to see it for myself.
You'll be disappointed.
Tylko tak powiem, że jak ja to robiłem pierwszy raz, to ja to
Oh, it'll be something.
It'll be an anticlimax.
robię Trevorem.
The grave's empty.
No i e, on tam leci swoim samolotem z e, Sandy Shores, tam do właśnie no, do North
Maggot, sand, something like that. Smoke, years.
How do you do it, man?
York, do North Yankton.
My game is up.
I'm trying to save you a trip.
Dobrze, a my teraz lecimy Michaelem.
You ain't done me enough favors, buddy, all right? Save your fucking breath.
Dla mnie różnica misji duża.
Trevor, come on.
Fuck you, Michael! Soon enough, I will.
Dobra, to jedziemy jeszcze kawałek na to lotnisko. Nie, znowu radio, prawa autorskie. A mamy piękne, szybkie auto.
Special Agent Norton.
Shit. Davey. Shit, he knows. I think he knows.
What? Who?
Think.
Shit. Shit, how?
I don't know how. He used his head.
But does he know? Does he know at all?
Hey, he's on his way up to Ludendorff to confirm his suspicions.
Shit. Then what?
Then who fucking knows what? I don't know. I'm gonna go see if I can reason with him.
But I come, but I, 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 I...
Yeah, don't worry about it. This is between me and him. Besides, if it goes wrong up there, I'm sure you ain't far down his list.
Uuu.
That's good to know.
No jak tylko się skupiłem na czymś innym, no to już nie umiem jeździć. Oczywiście za niedługo będą wyścigi, to jeszcze będzie lepsza zabawa. Więc tak myślę. Dobrze, no to tylko teraz chyba tylko trzeba zaparkować nasz pojazd.
Ah, this is total bullshit.
Jakbym nie wiedział, że ja w tego słupa palnę. No. Tu. Teraz tutaj zaparkować ładnie. Pyk. I do terminala na, na drugim piętrze. Okej. Ciekawe jak ta misja wygląda od Michaela. Ja ją nigdy nie robiłem. Nie wiem.
I was busy. Look, I'm sorry.
Dobra, terminal na drugim piętrze. Czekaj. Ups, przepraszam bardzo. To jest tylko do góry. Na drugim piętrze. Tu. No i chyba na lotnisko leci.
他男友不管他的哪方去，我们会跟上。
Jakim to samolotem w ogóle leci? Flyas. Okej. Ładne widoczki na pewno. Odlatujemy z Los Santos. I lecimy do North Yankton. Tylko pokażę wam, jakby ktoś chciał wiedzieć, gdzie North Yankton, a nie pokażę wam. Ale potem później wam pokażę, jak będzie inna kamera. O tu żeśmy napadali na bank, co też jest, co też jest w pierwszym odcinku.
Listen, Amanda, we're going to move to Los Santos. Start over. I made a deal.
No to macie tam odnośnik przed tym był, to jak chce ktoś, to proszę obejrzeć, obe-, zobaczyć, o.
The slate totally wiped.
Nie po śląsku.
Trust me, darling. Look at me, Amanda.
Z kim to gada?
It was the only thing I could do. Either everyone dies or one guy gets out. I'm that guy. Slow and steady, team. Slow and steady. His name is Dave Norton. Nice guy, realist.
Wow.
He gets the glory, I get out. It's not even a decision. Amanda, I don't have a choice. Do you want to die here where it's always snowing?
Co to? Za teksty.
Or do you want to go and live where it's always sunny?
To fajna ucieczka też była. W tym pierwszym odcinku. No tak fajnie się to po, po śniegu poślizgać. Tutaj go oczywiście w Polsce nie ma.
Some people out of town you don't need to know.
Ponownie.
Trust me, nothing is gonna go wrong.
No ale nic nie poradzimy.
Yeah, I hear you. We got a
Co to on w ogóle chyba z sobą gada?
work out. I did the deal, Amanda. It's over.
Tam na szyba po prawej stronie nasz ukochany przejazd.
We get out.
Gdzie było fajnie, nie?
Be normal.
<laughs> I teraz zobaczymy, co będzie.
Go down like this.
I dup. Możesz ty, co jest? Się nie rozwala. Okej. Ciekawe, czy pociąg jedzie.
We did it. Baby, we are home free. It's over.
A z...
This is fucked, man. The thing is blown.
Okej, już chciałem zobaczyć, coś jedzie, ale jednak mi misja nie pozwoliła.
Just this one job. Everything is done.
Ja pamiętam, że ja się tą, tą misją trochę męczyłem. W tym Lubendorf. Dobra, tam na grób nie Michaela, tylko zaraz zobaczycie kogo. Biegniemy tam i będzie ciekawie.
Hey, you're wasting your time.
Is that why you flew out here? Huh? Tell me I'm wasting my time?
Go ahead, dig it up. I don't give a shit.
Yeah, that's what you look like. The guy who doesn't give a shit.
That's ridiculous.
How long are you gonna keep lying for, Mikey, huh? When's it gonna stop? What happens in the dark comes out in the light.
I'll give it a rest, Trevor. There's nothing there.
This is it. Moment of truth. Ah! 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 As if I didn't know. Brad!
Look, we do what we gotta do to survive. This thing, it didn't work out the way it was supposed to.
Oh, and how was that, huh? With Brad in the can and me in the ground, or, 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 or both of us in the coffin?
Brad got shot. You saw it. He didn't make it. I got shot, I did. That's, that's it.
I think the only thing that didn't go as planned was me showing up on your doorstep ten years later. Mikey, I mourned you.
And I missed you. But I got a fucking family, Trevor. We were all gonna die. He did die.
You reptilian motherfucker!
I didn't want it to come to this.
Yes, you did! You just don't have the fucking balls to do it! But I do!
I got more to lose than you.
Never a truer word has been spoken, brother! Now pull the fucking trigger! You ain't got the guts.
Take the fucking shot!
Who is that? Fuck!
Ah!
Fuck!
Trevor Phillips! Mister Cho has requested a word! Hey, ho, ho, I'm not the guy you're looking for!
哎，他在这边，他在这边。
Get the boyfriend! Boyfriend? Motherfucker.
Okej. Twoje uzbrojenie zostało odebrane przy wejściu na pokład samolotu. Tylko mam bro- e, pistolet, brawo. Dobra. Chowaj się. Kurde. Chodź tu. Ta. Tylko chodź tu. Dobra. No giń.
So, who are your pals, Trevor?
Dajcie mi jakąś broń. O, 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 alarm. Chowaj się tu gdzieś.
Come out, mister. We won't hurt you. There is nowhere.
Dobra, jest jeden.
You're on ice, prick!
Kurde. Takim pistoletem to ja nie mam szans. O.
I ain't got anything against you people.
Okej. Spokojnie. Przeładujmy może. Ja wiem, że to jest trudne tu, no ale postaramy się jakoś.
You're making a mistake.
Gdzie oni tam są? Tam. Wolę częściej ładować. Tu, tu, a tu.
You started this.
Tam poszedł.
And another dead.
O nie, pan Cheng głupi. Oj, pamiętamy go. Dobra, musimy przeładować znowu. Trochę tej broni tam będzie leżeć, ale też nie na tyle, żeby ładnie tam było. Może popróbujemy troszeczkę z pistoletu.
Fuck off, you confused pieces of shit! You should have gone after the other guy.
Dobra, poszedł. Gdzie ci tam siedzą te pieruny? A, poszedł, dobra, teraz ten tam. Okej, ładuj. Dobra, kolejny. Gdzie on tu stoi? Tu jakiś jest przy nas, a to jest ten.
Way off, assholes! Ah, you want a boyfriend, huh?
To muszę iść dalej, dobra, może teraz idziemy dalej. Przeładuj. Muszę trochę iść po tych trupach. Muszę trochę broni nazbierać. I mieć uzbrojenie.
Hey, you got the wrong guy.
Okej.
Trevor, You dick!
Kurde. No, mam coś więcej, mam. A, dobra, tu musimy naprawdę jakby na biedę lecieć, bo nie mamy broni. Tyle. Dobra, zdech.
Phillips went that away!
Tu jest jaki tylko... Dobra. Może zaryzykujemy. Weźmiemy pistolet i... Dobra, mamy go. Broń dawać mi.
Really?
O, w dupę. Lecą kolejni. I widzicie, ile ludzi? Broń, broń. Jeszcze tu coś jest. Mamy coś, nie mamy. Tu jest apteczka, dobrze, ale ja nie, nawet nie potrzebuję jeszcze apteczki. O. O, o, plecy, plecy, plecy mam, ja widzę to. O, o. No. Dobra. Ja tu będę się wkurzał, bo ja wiem, że ja tu ostatnio jak to robiłem, to się trochę męczyłem też z tym. Sprawdzę tylko, czy mój głos jest nagrywany jest. Dobra. Chodzimy z powrotem. Jeszcze raz. Że nie będziemy przeciągać, tylko będziemy szli szybko.
Who are your friends, T?
Z takiej... Z takich... Dobra.
You're on ice, prick!
Dobra, mamy ich. Ja nie będę się cackał.
Fuck off, you confused pieces of shit!
Dobra. Tam kolejny samochód przejechał.
He's getting away!
O, ja nie lubię się strzelać. Widzę cię. O!
You're out of your element!
Dobra, mamy ich. Za blisko! Kurwa.
Hey, go
No, zabij go.
I ain't got anything against you people! We know you're weak and feminine. You're way off, Assholes! How many guys you send up here?
A czekajcie, ja się tu schowię.
Phillips went that way!
Bo potrzebuję chwilę, żeby tutaj się z niej postrzelać. Nie widzę go.
You're making a mistake!
Tam coś jest, dobra. Coś jest na blisko.
You should have gone after the other guy.
Tam na daleko ktoś widzę. O, poszło auto. Tu na blisko, dobra. Jest jakaś broń. Dobra, może idę drugą stroną. Byłoby chyba lepiej. Dobra, może nie będziemy tutaj tego samochodu brać, albo... Czekajcie. Spróbujemy tylko, czy w ogóle będzie działać. Działa to. A, dobra. Chyba skryptowane, że nie, nie idzie. Nie ma nikogo. Ale zaraz tu życie ktoś będzie. No właśnie.
More vans, of course. If you were local, you'd know the train comes by right now.
Ej. Dups.
Trevor. Fuck!
我他妈的，他在那里，让我看你走。
You got nowhere to go, boyfriend. All right, all right. Get out the fucking car.
No właśnie, Trevor był swoim samolotem. No Michaela nie ma. Lec z powrotem do Sandy Shores. A tylko tak wam poinformuję, że Sandy yy, North Yankton nie jest gdzieś tu. Tylko tu. Tu się zespałni zawsze. North Yankton. No ale ciekawostka taka mała, bo niektórzy tego nie wiedzą. Myślą, że tam, gdzie ta misja pokazuje, ale tak nie jest. Dobrze, no to lecimy tak na szybciutko. Kto to dzwoni?
Trevor Phillips Industries.
Mister Phillips, this is Wei Chang. You know my eldest son, Tao.
Co?
Yeah, the ex-nut. Backed out of a contract we agreed on. How is he?
Still learning the ropes, thank you. My friends miss you in North Yankton. I was hoping we could talk.
<laughs> Was that your people? Ah, of course. Sorry I had to cut out.
Your operation causes problem for me. I want to expand into Blaine County, but your business and your temperament prevent me from making inroads.
Huh, well, too bad. I don't know what you can do about that.
I've already done something. We have your lover,
Whoa, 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 whoa. My lover?
Michael DeSanta. You live in your trailer together with the maid, and then you were alone in that big house. Well, you're clearly very close. You know, how much will you give up for his safety?
<laughs> My lover! Yeah, right. That's a tough break. I never want to double-cross a friend and put him in danger, but you gotta do what you gotta do. My business ain't going anywhere.
I'm serious about this. He will die.
Tell him I love him dearly.
O, no to troszeczkę się nabawiłeś, e, Trevor. No ale tego sram. Teraz tutaj ładnie będziemy lądować. To jest Sandy Shores na lotnisku. Mówię wam, że oni przecież ten... Yy, że on leciał swoim samolotem. No ale... Tu ładnie, nie? Że on leciał swoim, a on musiał kupować bilet. <laughs> Ale ta, tak jest, nie? Później mieliśmy się lekko, ładnie. Tak w ogóle żeśmy szybko nie lecieli, no ale musimy teraz nawet dać w pełny gaz, żeby dojechać w ogóle do yy, hangarów. Zaraz przeczytamy, co to nam Lamar. Ej, wariacie, zajrzyj do mnie na chatę. Zasadzamy się. O, zasadzamy się z Franklinem na ten ostatni wóz dla bogacza. Co? Eee, czas misji? Nie wiem. Celność do niczego. Nie powiem gorzej. Czekajcie jeszcze raz wiadomości Lamar. Wchodzisz? Aha, okej. Wchodzę oczywiście, że gość, że wejdę. Dobra. No to co? Teraz to ma, to, to jest Davin. Tak, Davin, co jeszcze mam za misję teraz? Ten znak zapytania już był. Jeszcze coś. Franklin ma dwie misje. Ciekawe niby jakie. Czekajcie. Co my tu mamy? Mm, to na pewno on ma, na, e, znając życie. Aha! To. Ale mnie to nie interesuje w rzeczywistości ta misja teraz.
No, oznacz się. No dobra, no to fajnie, że mm, ten Michael jest uwięziony przez głupiego Chenga, no ale to jest nasz tryb fabularny, ukochany. Niedługo będzie online, będzie bardziej zabawa. No to widzimy się w środę. Teraz mam, mamy ferie, oczywiście wszyscy nie macie nic, nic do roboty. Wszystko pozamykali. Dlatego yy, no, to będzie więcej odcinków ze mną. Dlatego będzie podwójnie w tygodniu. Życzę wam jeszcze dobrego świętowania. Oczywiście już nowego roku. Miłego. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.